Tak, tak naprawdę każda z par, która by była w finale, no to na pewno jest marzenie z każdej z tych, z tych, z tych par, ale em, cieszę się, no bo mamy dwóch mężczyzn, yy, gwiazdy, które będą w finale. Dobra.
Jesteśmy po półfinale. Ogromne według mnie zaskoczenie, że Wiktoria była w dogrywce.
Naprawdę? Zaskoczenie? No, czy ja wiem, no tak naprawdę no wielka niewiadoma. Ta, każdy mógł być w tej dogrywce. Jak widać, no w tym programie e, cała edycja w ogóle jest takim też i czasami zaskoczeniem i, i nieprzewidywalna. No ale tak jak powiedziałem też Kasi i Jani, że, że czasem lepiej na przykład jak ja e, miałem z doświadczenia taką sytuację, że wolałem odpaść w półfinale niż być w drugim finale czy trzecim.
Ten skład, który teraz jest w finale, te trzy pary, to jest twój wymarzony skład?
E, tak, tak naprawdę każda z par, która by była w finale, no to na pewno jest marzenie z każdej z tych, z tych, z tych par, ale em, cieszę się, no bo mamy dwóch mężczyzn, yy, gwiazdy, które będą w finale. Rzadko tak to było, że dwóch facetów było w finale.
Pojawiają się w sieci komentarze, że Bagi trochę nie zasługuje na ten finałowy odcinek, że i była Kasia i Jania tańczyły jednak lepiej, technicznie też.
No ale no to przecież dobrze, no właśnie, wiemy dobrze, że ten program e, jakby kieruje się swoimi regułami, ale przede wszystkim to nie jest, jeszcze raz powtórzę, turniej tańca i to nie są zawody taneczne, tylko to jest y, program rozrywkowy, gdzie liczy się e, popularność, liczy się jakby też e, jakaś sympatia widzów, więc y, tak naprawdę no, widać, że Bagi ma dużą rzeszę ludzi za sobą, którzy jego wspierają.
A tutaj internet wygrał. Ja też muszę wrócić do występu Tomasza Karolaka, tego ostatniego wampiryzmu, takiego jego przebrania. E, Dużo osób komentuje to, że jest to czczenie szatana i promowanie satanizmu w Polsacie.
Pozwolę się nie wypowiedzieć na ten temat.